Pierwszy dzień zdjęć do filmu Woda Życia, który kręcę z Piotrem Krzewińskim, moim kolegą. Właśnie idę na nagrywki. Trochę jestem spóźniony, bo to było na szesnastą, a jest już po siedemnastej. Ale ja dzisiaj zajmuję się tam głównie behind the scenes, nagrywaniem materiałów.
Panie, ja tu, ja tu kameruję.
Jeszcze raz, tylko tutaj dusiłeś. No, czyli teraz musimy dać... Ty, no przepraszam.
Tutaj nasz reżyser obrazka. Jak tam nastawienie przed rozpoczęciem zdjęć?
O Jezu, no wszystko jest chaotycznie, ale, ale podchodzimy do tego jakoś.
Da- dajemy radę.
Tak.
Ale widzę, że tutaj aktorzy się choreografii uczą dopiero teraz, na planie.
Wiesz, to, tak to bywa, tak to bywa z tymi scenami walki, że no tak to musi wyglądać, no bo okej, zapisujemy sobie, siedzieliśmy sobie z Maćkiem zresztą trzy dni temu przy biureczku, tak rozpisywaliśmy te sceny, no ale jak to ma wspólnego z, z tą walką tutaj, co nie? My sobie możemy pisać, a i tak trzeba złożyć to od nowa.
No wiadomo.
Na szczęście są specjaliści.
Ale wygląda to całkiem nieźle, jak tutaj widzę. Nikos, ty jeszcze nic nie mówiłeś. Weź mi powiedz, czym ty się tutaj właściwie zajmujesz?
Ja?
Tak.
<laughs> Przyjechałem tutaj pomóc.
No bo widzę, że tutaj robisz wszystko ogólnie, więc...
Nie, ja tylko tutaj ustawiam choreografię panom.
Aha. A to nie miało być jakiegoś fightera, który to zrobi?
No ja jestem fighterem przecież, nie widać?
Ty jesteś fighterem. <laughs> Widać.
Nie, no chłopaki są sami fighterami, ale ja bardziej dopasowywałem ich choreografię do ruchu kamery. Nie, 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 ty musisz być tu, czyli duś, musisz dusić. Mamy, mamy Mateusz ogląd tutaj.
Złap mnie za tą.
Duś, duś tutaj.
No.
Ale poczekaj, bo ja nie widzę.
Pierwszy raz w życiu jestem na takim planie filmowym. Jak tam samopoczucie nasi fighterzy?
Adrian się Bazylem gdzieś upadł na ziemię.
Dobrze, bardzo. A, Adrian.
Jak potem
Tak, tak, tak. To my tak wtedy, nie? Jak się ma poczucie przed walką?
Znaczy wiesz, ale żeby,
Damy siebie sto procent.
Kto wygra?
wiesz, żeby umieć do niego.
Zaczynamy pierwszy dzień zdjęciowy.
Tak, jest to pierwszy dzień zdjęciowy i jakby emocje sięgają zenitu. Czas zacząć nagrywać to, co przygotowywaliśmy już od długiego czasu.
Wiesz, bo to jest, on jest, więc ruch głowy jest naturalny, jeżeli on jest y, taki koślawy, nie?
Mhm. Dwaj główni aktorzy. Varun, what are you doing here?
Yeah, I'm here for a film shooting here. We are uh, kind of about to start with the shooting. We are setting up the equipment and lighting. And I am, yeah, I take behind the scenes photography here.
So they made you make photographs, uh, photos, right? Oh, so like me, but uh, photos and video.
Yeah, just photos and video, yeah.
Okay.
W sensie, wiesz, no to musiałoby być.
A ty, Denis, co widzę, że tutaj przejąłeś, przejąłeś obowiązki kamerzysty.
Tak, e, robię oczywiście mały making of, także... także E, tak, tak, wszyscy coś ciekawego na pewno złapią do produkcji.
To tak jak ja.
E, Także...
Będzie.
Glide, glide.
Czekamy, aż chłopaki dogadają się, Jak się będą bili konkretnie.
Jak się będą bili.
Może się przydać jako, bo wiesz, o co chodzi, to się może przydać jako ujęcia do filmu, że ktoś kręci.
Wiesz co, ale to byś musiał tak to jakoś obrócić, nie?
Ale to jest, no tak. Pokazać ci ich, w sensie poprosić ich o to, żeby oni mniej więcej zagrali?
Tak, tak.
Wiesz, ja ci zawsze na tę jedną scenę mogę tutaj lekko dopalić z żarówki, nie? Taką minimalną.
Ale właśnie wiesz, to ja chciałem oddalić ją od osi, tę lampę, niż ją przybliżyć.
A, okej.
Oszukać troszkę, żeby...
Ja myślałem, że chcesz po prostu
No, znaczy może nie wiem, nawet to zadać parę ciosów.
Aż tak dalekiej historii nie mam.
Siema chłopaki.
Cześć.
Denis.
Piotrek.
Cześć. Denis.
A to mi się
Podbiega Adrian, chwyta Wasyla za bark, dalej się biją, finalnie Wasyl dostaje z główki, pada na ziemię, dostaje strzała. I na końcu jak Wasyl go powala, to jest cisza, bo wy jesteście w szoku. Że coś się wydarzyło tutaj generalnie nie tak, możecie spojrzeć po sobie, że znaczy nie jest jakąś tam grozą, że on zaraz was zajebie, coś, tylko po prostu, no, że nie w porządku. Jesteście zdziwieni, no bo tak.
A ty jaką rolę tej pełnisz, jak jeżeli mogę spytać?
Ja jestem statystą.
Aha, statystą jesteś, ja kręcę behind the scenes do, do tego. A czy stoisz, coś robisz, czy bardziej tak wiesz?
Ja dzisiaj pełnię rolę tłumu dopingującego Wasyla.
Okej, trzymamy kciuki, a komu, do, komu kibicujesz?
No widzisz, no dzisiaj Wasylowi zobaczymy, nie? Jak później pójdzie.
A ty jesteś dźwiękowcem, tak?
Ja nie umiem nic, ja jestem zwykłym gościem, który tu przyszedł.
A wyglądasz jak dźwiękowiec z tymi słuchawkami.
E, nie, jest jakieś tylko takie do słuchania sobie.
A, spoko, spoko. Właśnie tak patrzę, że
Ja już to oświetleniowcem zostałem, makijażystą.
Ile się nauczysz?
No super, jakby dla mnie to jest, żeby się uczyć, nie?
A jak, a jak można go chwycić? A może go tak chwycić? No bo to jest walka, wiesz.
Strzał.
W trakcie walki.
A to możemy zmoczyć e, chłopaków, żeby byli, wiesz, żeby mieli wodę, żeby byli mokrzy od potu, nie?
No ja myślę, że to wystarczy.
No Was już to się trochę spompował, nie?
No, jeszcze nie koniec. Jeszcze
W początku już stoisz tak, bo już go obróciłeś. Nogę weź prawą do przodu bardziej. O tak. I teraz już tutaj dajesz strzał mniej więcej, mniej więcej nad kamerę tutaj.
Już powoli kończymy zdjęcia. Dzisiejszy dzień dobiega końca zdjęciowy, także jestem jak najbardziej pozytywnie nastawiony i myślę, że ten projekt jest naprawdę ciekawy i, i fajnie po prostu w to wejść.
A weź taki, taki zamach z góry może spróbuj. No, coś takiego, z taką, no.
No, o, o, o. Większą, większą agresję weź pokaż.
Dobrze się bawisz?
Tak, no. Ale kuca chyba zarobiłem, bo Kamerę walnąłem.
Tak?
Też fajnie.
Dobra.
To na dzisiaj chyba koniec, co?
Cięcie? Dobra, koniec.
Pierwszy dzień zakończony.
W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy podziękować klubowi sto siedem, w których pubie realizowaliśmy nasze zdjęcia.